A teraz wam pokażę, jak zabudować perfekcyjnie lądowisko. Już jedno zrobiłem, żeby było widać, o co w tym chodzi. E, tylko nie, nie widzę teraz, które. A tutaj jestem, dobra. Zaraz wam. O, tutaj. E, zaraz wam pokażę. Mm. Jest wiele sposobów. Ja lubię sobie ładnie tak zabudować lądowisko, wpasować je w cokolwiek można, w podłogę, nie wiem. Tym sposobem można robić pod kątem te lądowiska, żeby, żeby zachodziły na siebie. E, zrobiłem jedną bazę, może jeszcze mam to też raz. E, jest w moich bazach, tam na kanale można moim zobaczyć, no nie? Jest e, Airport, Airport dwa zero. E, właśnie wykorzystywałem tą technikę zabudowy lądowisk. E, tak to wygląda. Wydaje mi się, że całkiem przyzwoicie, no nie? E, zacznijmy od tego, że środek, e, środek tego lądowiska to jest, e, to są, e, to jest, tak jak widać, to jest pięć podłóg na pięć podłóg, no nie? I wtedy zostaje pół podłogi jeszcze naokoło. Dlatego dołożyłem jeszcze połóweczki podłogi i ładnie zrobiłem cokolik naokoło, żeby nie było widać wystających elementów dołu, dołu lądowiska, no nie? Jest na to fajna technika, jest parę technik, ale ja preferuję tą, bo ta jest, e, zaraz zobaczycie, ta jest po prostu no, sprytna i taka rozsądna dość. E, Zaczniemy od tego, że zbudujemy podstawę do, e, do lądowiska, e, czyli wypełnimy te podłogi, tam zrobimy pięć na pięć. Jest, jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć i kawałek będzie, kawałek będzie dosłownie w ziemi zakopany, bo, bo tak mi wyszło, no nie, z budową. E, raz, dwa, dwa, tak, do góry też pięć, pięć i to jest e, cała powierzchnia, to co było tam widać. Potem jeszcze dołożę naokoło, e, dołożę jeszcze naokoło mm, te cokoliki. E, no, tak, trzeba przede wszystkim środek tutaj, e, tą środkową podłogę trzeba obniżyć o jeden cokolik w dół, czyli dajemy cokolik pod podłogą, usuwamy podłogę i dajemy podłogę o cokolik niżej. Jest cokolik niżej, jest cokolik. Można usunąć cokolik, niekoniecznie trzeba, on, jego tam potem nie widać. Idziemy teraz, bierzemy, stawiamy w tym miejscu pomieszczenie okrągłe, kwadratowe, co bądź, nie? Kopuła chyba akurat nie może być ta szklana, bo chyba tam nie można wkleić e, e, teleportu, nie?
Dobra, robimy coś takiego, tak? I właśnie, w ten sposób ustalamy, gdzie chcemy, żeby był dziób statku, no nie? Zawsze dziób statku jest, jeżeli po lewej stronie tutaj będzie ten przywoływacz statku, nie? Ten do, przywo- do przywoływania statku. Zawsze sobie robię w ten sposób, że tak jak daję, tak jak daję drzwi, zaraz tam, bo, bo to tak, zaraz zobaczycie, tylko wpierw muszę zobaczyć, czy mam wszystkie produkty. Tak, na, na, na wrota mam. Wrota się przyklejają, zobaczcie, tam w środku można wstawić na, sta, na można wpasować wrota tam na, na magnes dosłownie. I z boku jak przełączycie, jest, jest lądowisko. Widzicie? Jest lądowisko i e, tylko że muszę zrobić mikroprocesor na lądowisko, czyli idę do menu. Na szybciutko zrobimy, będziemy potrzebować sześć mikroprocesorów, to zrobimy sobie sześć, tu mam tylko cztery, czego brakuje? Czego brakuje do mikroprocesora? Nanorurki węglowe jak zawsze. Robimy dwa więcej. I zaraz wam wytłumaczę, na jakiej zasadzie działa ten glitch. To jest injection glitch bodajże, z tego co pamiętam. Wklejania, no nie? Wklejania, czy tam nie wiem jak to się tam nazywa. W każdym razie jest to glitch. Robimy sobie teleport. Jak na, szybko przełączymy na bok, to mamy lądowisko, tak? Czyli w momencie, jak D-padem na, na, na padzie, tym krzyżykiem na padzie przełączamy w lewo, to naciskamy yy, budowanie, czyli R T. Yy, ten prawy dolny guzik naciskamy yy, na, do budowania. I wklejamy po prostu lądowisko, już mamy wklejone lądowisko. Yy, potem usuwamy sobie oczywiście to pomieszczenie. Yy, I tak, zobaczcie. Yy, to ustrojstwo do przywoływania statku jest z tej strony. Troszeczkę lądowisko wystaje, więc trzeba je jakoś zabudować, żeby wizualnie go nie było widać. Ale zobaczcie, jak ślicznie wklejone. Naokoło wszystko tutaj podłoga. Można zrobić szerzej na podłogę, można zrobić ogromne lądowisko, płytę, płytę lądowiska. A lądowisko jest schowane, że wystaje tylko ten e, ważny element. Ładnie to wygląda. I po prostu można bardzo fajnie sobie zaprojektować różne rzeczy w ten sposób. Gdzie są te małe podłogi? Tu są te małe podłogi. I robimy naokoło podłogi. Ładnie tutaj będzie to wszystko wyglądało. Można zrobić inny kolor na przykład tej podłogi tutaj, żeby wizualnie to wyglądało. Ja raz zrobiłem takie lądowisko, że zachodziły na siebie lądowiska troszeczkę. Wkleiłem naokoło, zrobiłem Szkielet z, z perfekcyjnego okręgu i potem naokoło ładnie wpasowałem w to, w ten okrąg wpasowałem szesnaście lądowisk bodajże, z tego co pamiętam. I że one były troszkę pod kątem, to ładnie się stykały krawędziami, albo nawet chyba zachodziły na siebie troszeczkę, no nie? Ale lądowiska działały i wyglądało to fajnie. Można zobaczyć w moich bazach na moim kanale. Przeważnie zawsze, o, raz zrobiłem lądowisko chyba, e, też nakręciłem filmik, zrobiłem e, sześcian z lądowisk. E, też właśnie używając tej techniki. Naprawdę to fajnie wygląda i naprawdę można dziwne, kozackie rzeczy zrobić. To też gdzieś podpatrzyłem na internecie e, tą technikę. Są różne te techniki, można zastosować, yy, yy, można użyć pudła grającego, no to, to już musiałbym, ja akurat wykorzystuję tą technikę, bo, bo jest, jak to się nazywa, bardzo prosta. Bardzo prosta i taka, no, fajna. Można się pieprzyć tam z różnymi elementami na ścianę, coś tam kombinować, żeby to dość, ten dopasowywać. Można trochę bardziej schować yy, te lądowisko tak, żeby było pod podłogą kompletnie, że tylko przywoływacz wystaje. Yy, wtedy trzeba o te dwie podłogi opuścić, o, dwie, o dwa te gzymsiki w dół to opuścić wszystko, a no ale to akurat jest tak fajnie zrobione. Można zastosować, nie wiem, zrobić konstrukcję z trójkątów. Zgret teraz tak zrobił. E, widziałem u niego tam w bazie, że na zasadzie wyglądało jak tarcza rycerska. E, ta cała obudowa naokoło, no nie? To są różne sposoby, różne techniki. E, <clears throat> no i to byłoby na tyle. Tak to wygląda. E, mogę jeszcze pokazać tylko na szybko, jak fajnie zrobić efekt, e, żeby się świeciło na, na samym środku lądowiska też. E, to od razu pokażę. Zastosujemy, to będzie chyba, nie wiem, Blender Glitch bodajże. E, idziemy, musimy lampę przywalić jedną. Gdzie są lampy? Tutaj są lampy. Trzeba idealnie wycyr-, wycyrklować, żeby było po środku, żeby to ładnie wyglądało. E, ła-, ładnie to jest wszystko kratkami zrobione, czyli tu będzie środeczek, dajemy na środku lampę.
Jakoś tak mniej więcej, no nie? Gdzieś tu z boku drugą lampę dajemy. Idziemy do... Mam nadzieję, że mam wszystkie komponenty na to. Yy, idziemy do wodnych elementów. Mam. Mogę sześć zrobić. I po prostu teraz wklejamy sobie... O, bierzemy kabel. To jest następny glitch. Eee, bodajże Blender się nazywa. Nie jestem pewien. Eee, wkleimy te, te świetlny właz w miejsce tej lampy tutaj. La, te zielone kółko wyznacza środek. Zaznaczamy na zielony kabel, bierzemy, ciągniemy i teraz szybko puszczamy L, L T i wciskamy R T. To praktycznie trzeba zrobić w tym samym momencie. I pyk. I mamy kurde już tutaj wklejone. Eee, I teraz zmienimy sobie kolor, żeby był, nie wiem, ee, niech będzie mocno czerwone i drewniane. Tak, lampę usuwamy od razu, bo po co ma być tutaj ta lampa? Eee, czasami trzeba uważać, bo jak się usuwa lampę, to może się i to kółko usunąć. I teraz zobaczcie. Ładnie środeczek lądowiska jest podświetlony. Z wieczora to fajnie widać. O, teraz tam nic nie widać. O. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Moim zdaniem kozak. W ten sposób można wszędzie wklejać te świetlne włazy. Jest to fajnie, fajnie to wygląda. Dobra, dziękuję Wam za obejrzenie ze mną, za, za obejrzenie mojego tutorialu. Ja sobie to od razu zapiszę też. Zaraz Wam łapką tutaj pomacham. Od, odwróć się do nas, albo ja się odwrócę kamerą. Pyk. I jest łapeczka. Siema. Kończymy tutorial.